Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Co tam słychać? Macie długi weekend? No, ja tak powiem Wam, że ja, jeżeli w całej Polsce jest jakiś długi weekend, to ja czuję takie przyłączenie do społeczności, bo z racji tego, że nie pracuję i ja właściwie cały czas mam długi weekend, to jeżeli Polacy mają też długi weekend, to czuję się, że tak przynależę do tego, do całego ogółu. I tak mam w niedzielę, w sobotę, no i w długie weekendy. Także czuję się taka człowiek to zwierzę stadne, że tak powiem. I chcemy czuć takie przyłączenie się do jakiejś grupy społecznej. Niekoniecznie jakiejś, która nam nie pasuje, ale taka, która nam <laughs> pasuje. I ja tak sobie właśnie pomyślałam, że jestem teraz z wami, bo wszyscy mamy wolne, znaczy może nie wszyscy, ale duża część ma długi, długi weekend i możemy sobie tak posiedzieć, porelaksować się, porozmawiać i no, niektórzy sprzątają, niektórzy remontują, niektórzy wyjechali, niektórzy się relaksują, ale i tak świadomość, że wszyscy mamy wolny weekend, napawa mnie radością. No i tak wczoraj sobie chciałam coś namalować w związku z tym, że byłam w domu, bo ja w Boże Ciało nie... To jest jedno z nielicznych świąt, którym nie pracuję tak fizycznie. Jestem nauczona doświadczeniem, ponieważ no, kilkanaście lat temu, bardzo dawno temu, robiłam remont łazienki i ten remont akurat przypadł też w Boże Ciało i w tym dniu wszystko się psuło. Wszystko, nic nie szło do tego stopnia, że nawet pan elektryk został lekko porażony prądem, więc stwierdziłam, że już nigdy w Boże Ciało nie będę nic robić. Że Stwórca się chyba jednak gniewa, Duch Święty też jest zniesmaczony, więc stwierdziłam, że nie. No i wczoraj zaczęłam też malować na tym obrazie, który znalazłam przedwczoraj na śmietniku. Ja bo go nie zdążyłam nawet pokazać. To taka fotografia kieliszka z szampanem, do którego wpada truskawka i rozbryzguje się taka woda i to tak w tym zwolnionym tempie jest ujęcie fotograficzne na czarnym tle, więc stwierdziłam, no będzie kłopot i wymyśliłam sobie, że zrobię wielki wybuch. Trochę ze względu tego, że wczoraj byłam dość mocno poirytowana, bo pani, która się opiekuje moją sąsiadką, która jest narodowości ukraińskiej, ma taki zwyczaj rozmawiania przez telefon na balkonie i to głośno, Bardzo szybko mówi, bardzo dużo mówi i bardzo długo mówi. Bo wczoraj chyba 2 godziny rozmawiała na tym balkonie. I byłam podirytowana i stwierdziłam, że muszę z nią porozmawiać i powiedzieć jej, że troszkę może ciszej albo coś tak delikatnie jej zasugerować, żeby nie na balkonie, bo to jednak nie jest miejsce, wszyscy słyszą te rozmowy, część z nas rozumie język rosyjski, bo jest zbliżony też do ukraińskiego, bo chodziliśmy do szkoły, gdzie rosyjski był obowiązkowy w naszym wieku, to jeszcze coś tam się pamięta. I jednak no było to bardzo męczące. No i malowałam ten wielki wybuch, ale mi nie szedł, w ogóle mi nie szedł. I w końcu SMS-owałam z Halinką z Opola, jedną z Was, pozdrawiam Cię Halinko serdecznie. I ona mówi, bo jest Boże Ciało i namaluj anioła. I namalowałam anioła. I anioł szedł jak woda. Po prostu tak się poddawał pod farby, pod pędzle. Po prostu tak jakby chciał być namalowany. No to jak chciał, no to chciał. Jest bardzo kolorowy. Pokażę Wam, jaki jest mój anioł. W takiej trochę formie abstrakcyjnej. No, tutaj jest na niebieskim tle. I taki sobie troszkę wygląda jak motyl, ale no, taką miałam wizję tego anioła. To tło jeszcze zostało z tego wielkiego wybuchu, bo były tam różne kolory żółci i do tego dołożyłam niebieskie niebo i wyszedł mi taki fajny aniołek. No, także <clears throat> znowu dostałam psztyczka w nos od stwórcy, że jednak w Boże Ciało mam malować wszystko, co anielskie <laughs> i boskie, i stwórcze, i duchowe. No, a mam dobry humor dzisiaj, powiem Wam, bo obmyśliłam sposób na łazienkę, na ciepłą wodę, na prysznic w nocy <laughs> i na ogrzewanie też. Zaczęło się od ogrzewania, no bo cały czas kombinuję i myślę, czym by tu ogrzać i oglądam wszystkie te możliwości. I wiecie, co znalazłam? Ogrzewanie podłogowe, to już Wam chyba mówiłam, taką folię się kładzie pod dywan i ona się tam nagrzewa. To jest to promiennikowe ogrzewanie. Ale znalazłam też takie jakby maty elektryczne, ale w formie panelu, takiego podłogowego. Po prostu cała podłoga jest taka w takim, wygląda jak podłoga panelowa <clears throat> i tam jest zamontowane ogrzewanie i jest to taka trwała, twarda powierzchnia.
I są różne rozmiary, więc stwierdziłam, że na kuchnię i na łazienkę taka jedna mata mi wystarczy. One mają w granicach 800 W. Ja grzeję tylko, będę grzać tylko w godzinach, w których tam będę, mniej więcej między 10 a 17 i w tych godzinach mam tańszy prąd, więc no nie będę grzała cały dzień. No, jest to dla mnie wyjście najbardziej chyba ekonomiczne i funkcjonalne, bo niczego nie kuję, niczego nie dewastuję, żeby to założyć. Wyciągam z wtyczki i zabieram, jeżeli potrzebuję. No i też wymyśliłam sobie w ten sposób wodę ciepłą. No i teraz tak. To samo się nawinęło, ponieważ jak chodzę po stronach typu AliExpress, to tam jest dużo fajnych rzeczy. Ja tam lubię takie gadżety oglądać, szczególnie na twarz, bo lubię sobie gdzieś tam coś wymasować, takie różne, mam rollery do twarzy. No wiadomo, że już młodsza nie będę, ale przynajmniej ta skóra będzie taka bardziej jędrna i napięta. Więc przeglądałam i nagle mi się trafił podgrzewacz wody. Ja mówię, no podgrzewacz to ja muszę mieć, albo boiler, albo podgrzewacz. No te bojlery mają dość mocne takie uderzeniowe zużycie prądu, ponieważ to jest 3000 W, odkręcasz wodę i jest nagłe takie uderzenie, impuls pobrania mocy. No ale mam czajnik elektryczny, on ma chyba też 2,5 tysiąca, czy tam 2200, nie wiem ile te czajniki mają, czy tam około 3000 i chodzi i nic się nie dzieje. Więc gdy, no wiadomo, że nie będę podłączała 5000 urządzeń na raz, <laughs> także, no ale taki podgrzewacz byłby dobry. I on jest wmontowany w baterię, czyli po prostu wymieniamy baterię i zakładamy z podgrzewaczem razem, komplet. Nie trzeba nic, żadnych dodatkowych rurek, śrubek i tym podobne. Po prostu zakładamy w miejsce baterii starej nową baterię już z podgrzewaczem. Ale są też takie, które mają prysznic dołączony do tego zestawu. Więc rozwiązywałoby mi to już problem jakiejś tam szybkiej kąpieli, kiedy po prostu chciałabym zostać może na noc u siebie i wziąć szybki prysznic.
I jak? Na AliExpress są rozkładane wanny, brodziki i tym podobne rzeczy. To jest nieduże. Składane, można wstawić w kąt, nie zabiera miejsca. Takie turystyczne, wiecie. One niektóre mają odpływ, a niektóre nie mają odpływu. No i co zrobić z wodą, która się nazbiera podczas prysznicu? Jak jest odpływ, to pół biedy, nie? A jak nie ma? A ja mam taką wanienkę bez odpływu, którą też mogę wykorzystać. Nie muszę kupować tej składanej wanny, tylko tą wanienkę po prostu ściągać. Mam taką, mam tę antresolę, to tam mogę sobie ją położyć i ściągać w razie potrzeby. I ta wanienka nie ma odpływu, więc co można zrobić? Pompka do wody i do sedesu. No i co? I może być, może być. Wrzucam pompkę, wężyk do sedesu, woda odpływa. I jest kłopot z głowy. Składam tą wanienkę, jeżeli kupię składaną lub tą, którą mam, kiedyś Wam ją pokazywałam. I tyle. Problem rozbryzgu po ścianach. Montuję od góry hula hop. Na hula hop montuję, robię dziurki w grubej folii malarskiej, którą mam. Zakładam na hula hop i mam już zasłonę prysznicową, którą wkładam do tej wanienki, żeby po prostu była w wanience, nie poza nią i po prostu się mogę tam opluskać. Jak ja się ucieszyłam, jak ja to rozwiązanie znalazłam na tym AliExpress. No, także, no to niestety koszty. Koszty. To jest jedyny kłopot, że muszę to zakupić. I co tam jeszcze? A, i do kuchni też sobie wymyśliłam. Jak już mam mój piękny podgrzewacz, tak w moich myślach mam piękny podgrzewacz, no to ciągniemy do kuchni, nie? Żeby nie biegać po tą ciepłą wodę, albo trzeba było kupić dwa. Ale żeby kupić dwa, no to trzeba pociągnąć znowu wodę do kuchni i kuć, i rurki, i zgrzewarkę do plastiku i tym podobne rzeczy. No nie, ja nie będę tam inwestować, bo nigdy nie wiadomo, czy ja się gdzieś tam nie przeniosę, nie wyniosę i chciałabym mieć wszystko takie, co bym mogła po prostu zabrać ze sobą, gdyby coś, nie? <clears throat> Więc tak. Podłączam do mojego zlewu z podgrzewaczem w łazience wąż ogrodowy. Montuję go na misce, którą robię jako zlew. W misce robię dziurę, zakładam kolanko z odpływem. Pod kolanko daję odpływ i robię trójnik pod zlewem w łazience, tam gdzie jest no, <clears throat> No, odpływ wody i tam podłączam mojego węża i tam też podłączam odpływ wody. Na wężach, po prostu na wężach, na wężu ogrodowym. No, odpływ musi być trochę szerszy, nie? To muszę jakąś szerszą tą rurę skombinować do tego. To już może będzie już jakiś większy kłopot, ale coś tam wymyślę. Więc już mam to mniej więcej w planach, wiem, jak to ogarnąć. I wiecie, co jeszcze znalazłam? Ale to już chyba jest przesada, bo to mógłby mi kominiarz gdzieś tam... Znaczy ja zamówię tego kominiarza, zobaczymy, co on powie, co mogę podłączyć i czy mogę podłączyć. Jest taki piecyk, który pełni funkcję pieca takiego do gotowania i ma takie malutkie palenisko i ma rurę, ten komin. To jest piecyk turystyczny. Nie grill, bo jest zamknięty. To jest takie pudełko metalowe z taką wąziutką szybką. Tam się pali, taki ruszt się robi. A na górze można położyć garnek i można coś ugotować na tym, więc świetne też rozwiązanie tam, gdybym na przykład chciała mieć takie minimalne źródło ciepła, to tam akurat nie będzie dawać jakiegoś tam wielkiej mocy, ale jest żywy ogień i ciepło, mogę tam coś na tym ugotować. No kwestia tego, czy kominiarz mi to dopuści. Ale bardzo fajna rzecz. To nawet można kupić i na działkę, jako stosować jako taki zamiennik grilla, bo tam na tym można coś upiec, na tej płycie górnej. To jest takie nieduże, no ja nie wiem, jak to opisać. <sighs> Jakiej to będzie wielkości. Mikrofalówki, o, może nawet mniejsze, niższe od mikrofalówki, ale tej wielkości trochę dłuższe. No, coś takiego. I na tej górze jakby mikrofalówki jest tak jakby, nie ma tam oczywiście fajerek, żeby można było zwiększać, zmniejszać ogień. Jest tylko taka zwykła płyta żeliwna, która przejmuje ciepło i można na tym sobie coś ugotować. Oczywiście jest na drewno. No, to też nad tym myślałam. Nad takim maleństwem. No, kwestia, czy ktoś by się nie oparzył gdzieś tam, bo to jest jednak żywy ogień. Nad tym też kombinuję. Miałam dzisiaj iść do pracowni, ale nie pójdę, ponieważ czekam na telefon od mechanika, co on tam wymyśli <clears throat> i jak to można wszystko ogarnąć.
No i pada też deszcz, u nas burze, nie wiem jak u Was, ale u nas jest tak pochmurno, deszczowo, burzowo. Ja się nawet dość dobrze dzisiaj czuję fizycznie. Chyba jednak ten czas burz jest taki dobry, bo się tworzy to ozonowane powietrze, jest więcej jonów w powietrzu takich dla nas przydatnych, dla naszych organizmów i po burzy tak lepiej nam się oddycha. Wychodzimy na powietrze i tak ten zapach jest taki, nie? Taki to właśnie jest oznaka, że jest więcej tlenu w powietrzu, bo jest więcej ozonu się wytworzyło podczas wyładowań atmosferycznych i po prostu jest to dla nas zdrowsze. Taki czas po burzy. No to co, jak nie pójdę na pracownię, jutro pójdę, bo jutro już ma być cieplej, więc no, nie mam auta, więc muszę wykorzystać ten czas na pracę w pracowni. Dopiero w poniedziałek coś będę wiedziała, więc będę kombinować, jakby tu zapełnić czas. No cóż, no, moje talerze śmietnikowe pomalowałam już gruntem malarskim, żeby na porcelanie można malować i będę tworzyć nowe talerze. No, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Nie mam jeszcze pomysłu, co na nich namaluję, ale jakiś tam pomysł pewnie się urodzi i coś tam stworzę. I jednak ten dzień będzie wypełniony, niestracony i taki produktywny, że tak powiem. No, ja to tak czasem myślę, że ja może jestem taką artystyczną pracoholiczką, ponieważ, no, jak wiecie, moje schorzenie nerwicowe zabijam właśnie twórczością, że to mnie uspokaja, nie pozwala myśleć, ale grzmi, o jakichś tam smutnych rzeczach. Chociaż wczoraj, jak zasypiałam, nie wiem, czy to był jakiś atak paniki, bardzo taki poczułam nagle taki bezsens życia, mimo tego, że namalowałam ten obraz aniołka i czułam się dobrze, to nagle, po prostu nagle przyszło coś takiego jak taki mrok, taki chwilowy i dobrze, że szybko zasnęłam, bo nie wiem, taka pustka się pojawiła. Nie mam pojęcia, czym spowodowana nagła taka myśl przyszła, więc no, nie było fajnie. Dobrze, że to było przed snem. No ja przed snem mam ataki paniki czasem i no, nie jest mi to łatwo opanować. I myślę, że to był taki wstęp do ataku paniki, ale byłam tak zmęczona, że zasnęłam.
Dość szybko. No i dzisiaj wstałam właśnie podekscytowana moimi nowymi pomysłami hydraulicznymi. I cieszę się, że jakieś rozwiązania znajduję i mam jakieś takie pomysły, które pozwolą mi funkcjonować w moim małym miejscu na ziemi. No, także no, czeka mnie wymiana ogrzewania, znaczy wymiana, założenie. Ja tak myślę, że muszę kupić albo 4 grzejniki 800 W na dużą salę, w każdym rogu jeden, albo dwa większe. No one nie są takie tanie. Te 800 watowe to w granicach 200 zł. Te maty też 150 zł mniej więcej jedna. Myślę, że dwie albo trzy bym musiała mieć takie. One są małe, bo mają 50 na 50, 30 na 50. Jedna jest chyba 50 na 100, więc coś takiego. To dodam już do tych pomieszczeń, które są poza pracownią. No w pracowni też by się taka mata pod stopy przydała, bo jednak będę w jakimś tam miejscu gdzieś tam dość długo przebywać, więc też, żeby tam jakieś ciepło generowała. No i może ten kominek, ale to tak na samym końcu, najbardziej mi zależy na tych elektrycznych gadżetach. No i te ogrzewanie jeszcze muszę, znaczy się ten przepływacz wody kupić. Wanienkę na razie mam. Zasłonkę sobie zrobię. No i tą pompkę do wanny, ale to też tak w przyszłości. Na razie najważniejsze jest ogrzewanie. No i ciepła woda, żeby była też, no to czyli ten podgrzewacz do tej baterii. On akurat nie jest taki drogi, bo tam kosztuje 95 zł na Allegro znalazłam. Nie wiem, opinie są dobre, więc zaryzykuję, bo tak to normalnie to kosztuje 200-300 zł w Castoramie taki podgrzewacz. Więc coś takiego. Część może uda mi się sfinansować samej, a część będę musiała się starać o pozyskanie jakichś środków. Może coś się tam sprzeda, Zachęcam do zakupu w moim sklepiku, zachęcam do zamawiania aniołków lub jakichś innych obrazów. Także zapraszam serdecznie. Moje dzieła są na sprzedaż oczywiście. I powiem Wam, że ja nawet nie wiedziałam, że zrzutka dalej funkcjonuje. Ta zrzutka, którą założyłam na początku roku, znaczy w grudniu była już założona, ale na początku roku ją zdaje się ogłosiła. I ona dalej funkcjonuje, a ja nawet nie wiedziałam, bo ja myślałam, że jak była tam do końca marca, to ona się zamyka. Ona się nie zamknęła. I dalej można tam wpłacać, jeżeli ktoś chciałby wspomóc pracownię, żeby miała ogrzewanie, to zapraszam serdecznie na tą moją starą zrzutkę. Będę zbierać, no myślę, że do października to już będę musiała to kupić. Wszystko, więc jeżeli macie ochotę uczestniczyć w moim projekcie, to będzie mi bardzo miło i będę bardzo wdzięczna. Też staram się odwdzięczyć jakimiś moimi pracami dla osób, które wpłaciły jakąś tam większą kwotę. Więc no, nikogo nie zmuszam. Ktoś chce, to wpłaci, ktoś nie chce, to może mnie tylko oglądać i dopingować mnie w moich działaniach. I tyle, nie? Także no, w każdym razie fundusze muszę jakoś zdobyć do tego października, żeby kupić. Myślę, że tak w granicach 2000 będę musiała mieć na to ogrzewanie, żeby jakoś tak pokupować te grzejniki. No już o tej wodzie to już nawet nie mówię, to już tam no tylko ten podgrzewacz sobie kupię, bo żeby jednak nie moczyć tych rąk w zimnej wodzie, bo po zimie tutaj jak zaczęłam pracować między styczniem a marcem, było tam tak zimno, że przemroziłam sobie staw i boli mnie ręka w zimnej wodzie, więc zamiast sobie podgrzeć oczywiście jakąś grzałką, to nie zimna woda, bo szybko i opłukać trzeba ręce. No i to tak się skończyło, że mam tutaj taki ten staw, mam taki trochę obolały cały czas. A łokieć, powiem Wam łokieć, jaki numer? Wczoraj do mnie napisała Ania z Tychów. Przysłała mi filmik, jak zmanipulować łokieć, żeby nie bolał. Pan ortopeda pokazywał prosty sposób, który, że przykłada się rękę do ściany w pewien określony sposób i robi się dość silne pociągnięcie mięśni, takie szarpnięcie. I powiem Wam, zrobiłam to i przespałam noc bez bólu. Nie bolała mnie tak bardzo ta ręka. Coś tam czuję jeszcze. Dzisiaj sobie zrobiłam drugi i mniej boli. Także Aniu, dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie.
za ten filmik. Ja sobie tego pana chyba zasubskrybuję, co on tam jeszcze ciekawego poleca na różne bóle, ale łokieć, no jestem pod wrażeniem, że no wiadomo, że to jest <laughs> tylko jeden dzień, bo może po prostu przestał tak se boleć, ale ewidentnie poczułam różnicę po tym zabiegu. Bardzo szybko, kilka godzin i już czułam ulgę gdzieś tutaj w tych mięśniach. Więc to jednak jest kwestia chyba jakiegoś nastawienia, ustawienia tego ramienia i jest dobrze. Jeżeli ktoś będzie chciał, to ja pokażę ten sposób w następnym filmiku, <clears throat> znaczy w którymś z następnych, że jak zmanipulować sobie łokieć przy takich właśnie przesunięciach gdzieś tam, bólach stawów, łokieć tenisisty to jest chyba nawet, się tak nazywa i jest w miarę, no zobaczymy jak dalej, czy będzie się to poprawiać, czy będzie się pogarszać. No na razie jest, coś tam jeszcze czuję, nie? Tak wiem, że nie mogę go tak przeciążać też i też nie noszę w tej ręce za dużo, ale no jakaś poprawa jest, także też dla mnie jest taki fajny, miły, miły początek dnia, że obudziłam się bez jakiegoś tam większego bólu. No to tak, moi drodzy, zabieram się do pracy i no oczywiście pokażę, jak coś nowego, fajnego stworzę. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia, miłego weekendu długiego. Trzymajcie się cieplutko, bawcie się tym życiem, starajcie się dostrzegać szczegóły. To takie motto moje życiowe, <laughs> także będę Wam to zawsze powtarzać, aż do znudzenia. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie.